Dzisiaj lecimy na jeziora Plitwickie oraz Zadar. Jest godzina po 9 rano
Czas na proteiny.
i czas na proteiny. I patrzcie, co tutaj odkryliśmy. Napój i 15 gramów protein w środku. Tyle co jogurty proteinowe to ja widziałem, ale żeby napój, proteiny mi się przydadzą, bo nawet na głupiej butelki nie potrafię otworzyć. A, czekaj. Jest, idzie. Bo to jest miękkie i <laughs> nie chcę tu oblać. Bo kurde, nie mogę chwycić butelki, bo ją zgniotę. No i jak?
Było takie pewnie. Właśnie to.
Patrz, ktoś nam tankuje auto.
Co to za pan?
Weź ten, może drobnych szukał. <laughs>
Czekaj, damy mu trochę.
Ja mam trochę. Mogę dać temu panu.
Niech umyje przednią szybę.
Ale no przecież tego nie przykupisz tego. Nie lubi tych ciast. Ja mu sama czasami robię. O.
O! Super!
Nie chce mi się.
Tutaj będę.
No i jesteśmy w Plitwicach.
Litwica.
I aut tu jest, powiem wam tyle.
O!
Tego nie widać, ale tak, żeby tu znaleźć miejsce.
To jest 10 minut krążyliśmy.
I co to wróży? Wróży, że tu będzie ludzi tyle, że masakra. No i tu jest już, słuchajcie, chłodniej. Widzicie, bluza. Z racji, że to jest wyżej. No, teraz idziemy jeszcze siku i wchodzimy. Jaga?
Siku kupa, majki dupa.
A ty jeszcze taka ubrana, a za chwilę już się przebierzesz. Ale fajne, nie? <laughs> No, powiem wam, że to całkiem, całkiem duże jest. Wejście. Zapowiada się na ciekawą przygodę. Ale pogoda na dzisiejsze zwiedzanie nam się trafiła taka idealna, bo jest troszeczkę chłodniej. O! Zmiana stylówki?
Zmiana stylówki, bo jednak trochę chłodno, powiem wam. Dzisiaj magnes.
Co musimy kupić? Kolejny.
Tak, no jesteśmy w miejscowości w Polsce, jak jeździsz do różnych miast, to też kupujesz i tutaj też jesteśmy i też trzeba kupić.
Czy ja mam inny wybór?
Nie.
Co?
Ale fajne.
Ciufa taka.
Kupa.
A co to?
I tak nagrywam.
Punkt startowy. To będzie nasza trasa. Trasa H.
Wolno dokarmiać kaczek.
Ale patrz, jaka ładna. Patrz, jaka czyściutka woda, nie?
No.
Ja. Coś niesamowitego. Ale podejrzewam, że jak tu było tak mega, mega gorąco, to każdemu by przychodziłoby na myśl, żeby wskoczyć tu.
Coś takiego ten.
Super, super. Aga, jak tam? Podoba się?
Jo. Mhm.
I tak większość trasy będziemy szli takimi chodniczkami, takimi mostkami.
Trzęsącymi się.
Trzęsącymi się. Tak dziwnie się potem idzie, bo to tak wszyscy idą przed nami i za nami. I to takie drgania od razu się czuje, nie?
No.
Ale spoko. A i widziałeś taki mały wodospadzik był? Taki spływ wodny? Taki, no malutki, no. Nie lubię, jak pokazujesz tak. Nie pokazuj tak. Przestań! Skręciliśmy teraz na taki taras widokowy na duże jezioro. Tam za nami został cały peleton. Nie, Aga?
Zadyszkę dostałam.
Zadyszkę dostałaś. Ona wam ściemnia, ona ma doskonałą, doskonałą formę. My biegamy, słuchajcie, u nas na Okrzei. <coughs> Także jest po prostu zdrowie, jest kondycja. Ile jeszcze? Musimy tu zrobić zdjęcie.
Na widokowym będziemy.
Chodź, będziemy, to też jest widokowy. Tak, żeby był w środku ten wodospadzik, tam się posuń jeszcze. Agata nie zrobiła wałówki. To jest po prostu dramat.
A ciasta piekła.
I ciastka zjadła. To był nasz jedyny prowiant.
Jedyne.
A jak się zgubimy i nie wyjdziemy stąd?
To zjemy cię.
Nie ma pierogów. Gdzie ty miałaś pierogi? W lodziarni?
W lodziarni były tam pierogi takie konkretne.
W lodziarni?
Odejdź od tej przepaści.
Dobrze, mamo.
Boże, Boże, już normalnie jest. Uduszę cię, Dawid, zobaczysz. Na tą trasę.
Przecież to nie jego wina, jego tu nie było. On mówił, że on tu nigdy nie był.
Ale nie ma żadnego tarasu widokowego.
To co ja niosę w tym plecaku w ogóle?
Aparat.
I?
I moje ciuchy.
Jesteśmy teraz gdzieś wysoko. Hen, hen. Dawaj jedno zdjęcie znowu tutaj, żeby było. Tak, do filmiku. A...
Ci mówię, że ona z bambuko zrobił. A może nawet i był tam jakiś taras widokowy, ale pewnie my skręciliśmy całkiem złą trasę, idziemy jakimś, nawet tutaj żadnego oznakowania nie ma.
Złą trasę jak zawsze. No, ale widać, że jest wydeptane.
Totalnie nic.
Nie, niepokoi to, że nie ma ludzi, ale...
Tak, nie ma ludzi. Jesteśmy sami.
Czyli nikt się tutaj nie zapuszcza w te tereny. Kto wie, może wyznaczymy nowy szlak. Może to będzie nasz szlak teraz.
Pytanie, gdzie dojdziemy?
Jest coś. Jest, tu jest znak, jest cywilizacja.
Tam jest ten taras widokowy.
K. Aha.
A potem gdzie?
Dobra, idziemy ten. Idziemy. Jest! Tabliczka.
A potem co dalej?
Kolejna. <laughs> Idziemy, idziemy.
Ciągle harujemy. Hej!
A jak to te krasnoludki śpiewały? Do pracy by się szło. Tarararararara. Patrz, jak już ci ręka lata do rytmu. Patrz, co przed nami jest. Następna tabliczka.
To miał być taras widokowy.
No będzie, ale to musisz wejść na ten taras, żeby był widokowy.
Ja mam nadzieję, że to tylko potem prowadzi do naszej trasy, a nie będziemy wracać tędy z powrotem.
Nie no, raczej wracać tą samą trasą to wątpię. Ja ci mówię, że to jest to. Już tam coś tam widać.
Gorąco. Tędy też jest.
Jest. Wow. No i to taki widoczek jest, słuchajcie. Wejdziecie na ten taras widokowy. No po prostu piękny.
Дуже близько піднімаєш телефон, не знаю.
Piękny, piękny widok. Widoczek super. Ale te barierki tu wiecie, no muszą być, wiadomo, dla bezpieczeństwa, ale rujnują.
Ja.
Już chyba lepsza fota to będzie Aga tutaj.
No.
Tu sobie cykniemy. Jak z tych barierek.
Drugiej strony.
Co?
Trzymaj się drugiej strony, nie przy brzegu.
Teraz dobrze?
Powiedz.
Mówię?
Beznadziejne te schody. Jakby to przyszkleli, a nie te schody tak.
Schody? Taras chyba.
No to taras, no ale tam były też schody. Idź.
Dlaczego niby?
No dla takich krasnali, dla wysokich osób to okej, ale no my tacy krasnale to gówno tam zobaczyli.
No w sumie przy naszych wzrostach to my ledwo za barierkę sięgaliśmy. <laughs> Więcej na zdjęciu będzie tej barierki niż nas.
Niż samego widoku.
Niż nas i no, znaczy my będziemy, ale więcej, no, więcej barierki niż wodospadu. <laughs> Także to będzie takie zdjęcie
Z barierkami.
pełne podziwu dla kunsztu tego człowieka, który te barierki budował. W pracy by się szło. La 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 la. Cześć, jakbyś tak spadła, ciekawe ile by się tak turlał człowiek, aż by się tam zatrzymał.
O.
Tam na początku właśnie szliśmy.
A.
No tu jak się zejdzie niżej, to już widać bardziej ten wodospad, nie?
No, możemy iść dalej.
Ty mówiłaś, że co? Że morskie oko też tak ma? Patrzcie, jak te kamienie w ogóle widać. Ja się upierałem, że to są konary drzew, ale Agata powiedziała, że to są kamienie, więc to muszą być kamienie.
Ja powiedziałam. Tak.
Jak ktoś był zaradny, to sobie jedzenie zabrał i zrobił na podróż, bo mógł polegać na kimś, kto wałówkę zrobił. A kto nie zrobił, to teraz...
O tam małówkę. Będziesz kawałek czasami głodniejszy, będziesz smaczny zjeść.
A kto nie zrobił, bo nie mógł polegać,
To zjadł ciasteczko.
to teraz idzie głodny.
Ty zjadłeś śniadanie.
Dawniej kobiety były w jaskiniach, pamiętaj, i one się zajmowały właśnie robieniem obiadu i tak dalej, i tak dalej. Co ja mam teraz ci tutaj upolować wiewiórkę?
No. To jest obiad, to upoluj.
A ty czemu zapasów nie zabrałaś?
Tego nic nie upolowałeś.
Jak nie upolowałem? Wczoraj w markecie upolowaliśmy. Patrzcie, rybki aż widać. No nie, masakra, jak to jest czysto, jak ta woda jest po prostu czysta. Patrz, jaki wodospad! Jo. To jeziorko przed chwilą właśnie mijaliśmy, nie? Tam był ten jeden wodospad, a teraz tu jest właśnie drugi. Ja wiem, że pewnie was już to zanudza, ale kolejne jezioro, słuchajcie.
<laughs>
Kolejna czysta woda. Ale aż się chce wam to pokazać. Zobaczcie, jakie to jest czyściutkie, jak tu dno widać. Każdą roślinkę. Rybki.
A to co?
No jakieś takie...
Co to jest? Wygląda jak ten.
Co?
Jak z... Co się nazywa? Z choinki.
A. Gałęzie takie choinkowe?
No.
No nie, no patrzcie to. No po prostu ta woda jest tak krystalicznie czysta. Nie, Aga? Aż się chce wskoczyć, co?
Aż się chce.
A ciekaw jestem, ile osób tu już wpadło na przykład do wody. Tak przypadkowo, wiesz, bo ludzie czasami idą, jest dużo ludzi i wiesz, i to nie mówię, że specjalnie, ale ktoś po prostu kogoś tam, no, mimo woli gdzieś tam przepchnie i wleci, nie?
Trzeba byłoby zobaczyć zdjęcie na Google Maps. Może ktoś zrobił zdjęcie i ten.
Jak ktoś w wodzie siedzi?
No nie, że wpadł, nie?
A.
O, widzicie? 24 metry głębokość. O, i tu już są, patrz. Patrz, wodospad, Aga. Fajnie to wygląda tam. Chodź tutaj, zrobiłem foto. Niby się tylko idzie i idzie, ale fajnie, nie? Fajne miejsce.
Fajnie, tylko jakby były wygodniejsze buty.
No.
Wygodne buty trzeba sobie zabrać.
No, wygodne buty to podstawa, ale to gdziekolwiek nie pójdziesz. No. Patrz. No, patrz ta, no. Co tu się dzieje.
No, dobra. No, no pa. Ach, już mam blazy.
Blazy. Wygooglujcie sobie, co to jest. O, tutaj już takie większe. Patrz, tam pod tym jaka przypłynęła, widzisz?
A tu patrz te.
Konie, o, za ten to duży, takim to już by się najadł.
Tak, ale tam, patrz, tam. No.
A ta kaczka to cały czas siedzi, wiecie?
Tak jakby one fruwały w powietrzu, nie? Bo nie widać wody w ogóle.
No.
Taka czysta jest.
A ona stoi. To stoi tam. Dobra, idziemy?
Stoi. To jest... Wow. Wodospadzik już... Tu już taki konkretny wodospad, co? No patrzcie, jak to jest cudownie, nie? Ruszamy dalej. Po jakimś czasie się idzie, to wiecie, do tych wodospadów jest to ogrom. Błękit wody.
A stań tutaj, ja ci tam stamtąd pomacham.
O, jest i Agata. Jest i Agatka.
No.
Idziemy do niej. Tutaj już taka konkretna wysokość, od razu robi się taka bryza, nie, Aga?
No, ale nie ma tęczy.
Belki.
No, to teraz to była fajna ochłoda. Taki fajny wietrzyk, fajna bryza od tego wodospadu. Już tak woda, widać, że tam spadała już w takiej konkretnej wysokości i tworząc się, i tworzyła takie drobinki. Widzicie, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego ta woda jest taka niebieska, no to właśnie dlatego, że tak pewnie wygląda dno, tak jak tutaj.
A, jakie białe.
Takie białe, no, tak jak widzisz tutaj odsłonięte te korzenie są.
Położone te korzenie.
Porządne, nie? I zobacz, i drzewo żyje cały czas. Pół drzewa odsłonięte w sumie.
Jaka głębia.
Jest takie wrażenie, trochę jak takie szkło powiększające, nie Aga?
Czy ja dobrze widzę, że my ten most jest podparty o tą belkę tutaj?
Tak to wygląda. Ale nie. Aha, i dochodzimy do łódki. Woohoo! Idziemy na P3, czyli ta łódź jest nasza. Tak, to ta.
Dobra, ktoś musi wyciągnąć bilety?
Nie, chyba nie.
Tu już chyba nie sprawdzają.
To jest to 30 minut, tak?
Tak. U, jaka ławeczka.
Teraz ja siedzę przy...
Jak romantiko. Zadowolona?
Tak, bo już mnie nogi bolą. To identyczna. Mój aż ne budu zedwice.
Ja? Przetłumacz.
Nie wiem, coś z koteczkiem.
No widać tu dno.
Gdzieś tam jest.
Ile tu może być? Za 4 metry.
A tam jakaś jaskinia. Kni. Zobaczyć.
Leyland Daddy.
Okej, i to tyle. Właśnie idziemy nad wodospadem. Pod nami właśnie przepływa woda. No tak to ja jeszcze nie szedłem.
Patrz tam!
A tam co jest? Jakaś jaskinia taka, nie? Wodna.
No, tam też.
A tam następna, no. Tu zamknięte jest. Widzicie, że tu kiedyś chyba ktoś wchodził.
Można było pewnie wchodzić, bo jest specjalnie zrobione.
No.
Patrz!
O kurcz.
Myślałam, że to te, nie to pewnie.
No i dotarliśmy do końca. Nie, Aga?
Naszej wycieczki.
Za nami hen w dół, największy z wszystkich wodospadów.
Największy.
I chwila była na zdjęcie przed chwilą. Już na samym dole, bo się okazało, że tamten największy był jeszcze jednak nie największym, a największym albo najwyższym jest ten.
Był nie największy
Zobaczymy tutaj już vloga z
vloga.
Plitwic i teraz lecimy na Zadar. Także do usłyszenia w Zadarze, jeżeli starczy mi jeszcze miejsca na telefonie i baterii. I to tyle. Jak widzicie, za nami największy z największych wodospadów tu w Plitwicach. Wszystko przeszliśmy, co trzeba było przejść. Co prawda od dupy strony trochę, ale liczy się.
Liczy się koniec.
Można tu zobaczyć na przykład raczka, który sobie tam poszedł właśnie teraz. O, widać go. No. Wychodzisz? Halo, o, wychodzi.
No macha ci.
<laughs>